Dobra, wyobraź sobie taką sytuację, hipotetyczną sytuację. Jesteś aktorem polskim. Miałeś marzenie, żeby być raperem. I teraz tak, miałeś jakiś dorobek swój filmowy i może nawet byli ludzie, którzy cenią ten twój dorobek filmowy, ale ten rap, który nagrałeś, był takim gównem, że przez asocjację ludzie uważają, że nawet twoje filmy już teraz są chujowe, że jesteś chujową osobą. Ten rap jest tak zły, że ludzie mówią, a kurwa, wszystko jest złe. Rozumiecie ten mechanizm, tak? W sensie filantrop, wielki filantrop, wspaniały filantrop pomaga, hipotetyczny filantrop pomaga ludziom, robi bardzo dobre rzeczy na świecie. Ale jednocześnie molestował dzieci i wszyscy mówią, a jebać tego filantropa i wszystkie te jego organizacje, bo to złe, to jest ten poziom, znajdujesz się w tej sytuacji i porzucasz ten rap, no bo wiadomo. <laughs> No i <laughs> teraz, jaki jest twój następny ruch? Jaką decyzję podejmujesz? No i w takiej sytuacji obecnie znajduje się Sebastian Fabiański. <laughs> Ja to zobaczyłem dosłownie dzień temu, że Sebastian Fabiański wrzucił swoją piosenkę Pod gołym niebem. No i co? Pozostało nam przesłuchać tę piosenkę. Nie powiem, że mi się jakoś mega chciało, ale też z drugiej strony ciekawość. Nie chce ci się, ale ciekawość. Rozumiecie to uczucie? Ktoś się spierdział, nie chcesz tego poczuć, a z drugiej strony, o, ale się zjebałeś. Dobra, puszczam. <clears throat> Dobra, to 2,5 minuty. Bo może będzie świetne, ale jak nie będzie świetne, to jest tylko 2,5 minuty. Jesteście ze mną w tym? Jesteśmy razem. Teraz już jesteśmy razem, okej? Były żarty o molestowaniu dzieci, o wąchaniu bąków. Jesteśmy razem. Dobra.
Znam smak twoich słonych warg, a nigdy nie widziałem ciebie. Daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem.
Świetne.
Znam smak twoich słonych warg, a nigdy nie widziałem ciebie.
Po pierwsze disco polo. Smak. <clears throat> Znam smak twoich słonych warg. Ha! Zatem spoconych warg. Zatem kontekst seksualny. Obrzydliwe.
Daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem. Siedzę i odliczam dni do tej chwili, kiedy wreszcie będę mógł wyszeptać ci.
Do jakiej właśnie? Co?
O, o, o.
O mój Boże! Do tej chwili, gdy będę mógł szeptać ci.
O, o.
Wow! Jaki straszny wers. <laughs> Gadasz z dziewczyną przez telefon na odległość. Hej, nie mogę doczekać się, kiedy będę mógł wyszeptać ci. Co będziesz mógł wyszeptać?
Ty odpowiesz mi, że do mnie należy
Ale falset.
i że tylko będzie dla mnie bić. Co noc, co noc, co noc.
Zero rymów. Dobra.
Znam smak twoich słonych warg.
Wow!
Nigdy nie
Mamy dance-off, skurwysynu.
daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem. Znam smak twoich słonych warg, a nigdy nie widziałem ciebie. Daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem. W głowach zawiruje świat, z nieba będą spadać gwiazdy, a pot naszych rozgrzanych ciał.
To znaczy, w ogóle ten gość przez moment, nie byłem nigdy tak zmęczony jeszcze. Ten gość, będę wymiotował za chwilę. Ten gość mam smak krwi w ustach. Ten gość przez moment pisał piosenki rapowe o jakimś tam znaczeniu. I przechodzimy bezpośrednio do
W głowach zawiruje świat,
W głowach zawiruje świat
z nieba będą spadać gwiazdy,
Reni Jusis.
a pot naszych rozgrzanych ciał.
Od naszych rozgrzanych ciał. Kap, kap, kap. Nie było jeszcze rymu chyba w tej piosence, mam wrażenie. Pisze jakaś kobieta. Znalazłam przez przypadek, a teraz nie może wyjść z głowy. Napoleona.
Ty odpowiesz tak, potem ścieżką ubraną w kwiaty pobiegniemy z życiem grać. Wabank. Wabank.
Wabank. Z życiem grać. Wabank.
Wabank.
Którą szkołę aktorską konkretnie kończył Sebastian Fabijański? Ja się uczyłem grać na ulicy, wiesz o co chodzi? Całe życie graliśmy. Raz biednych, raz głupich.
Znam smak twoich słonych warg, a nigdy nie widziałem ciebie. Daj znak, bo już
Ale to jest... Ja coś znam, co jest w tym tempie, w tej tonacji, mniej więcej, nie jestem muzykiem. Jest gościu sam, który tańczy. Nie wiem, jak się nazywa ta piosenka, Riff Raff. Bo my w Polsce ogólnie nie napisaliśmy jeszcze żadnej oryginalnej piosenki. W strefie mainstreamowej, naszej popkulturowej jeszcze nikt nie napisał swojej piosenki. Wszystko jest inspiracją. O, Everybody Hates Me. Powiedzcie mi, czy ten refren z tego nie jest refrenem z tamtego?
Still hit me with the dagger, 'cause everybody hates me. I got houses way in KD. You can escape me. Lamborghini Valet. Everybody hates me. I got houses.
To nie jest ta sama piosenka, to nie jest... To jest, nie? Coś jest.
Znam smak twoich słonych warg, a
Houses way in KD.
daj znak, bo już nie chcę sam.
Lamborghini Valet.
W sensie nie wiem, czy to jest... To najprawdopodobniej to jest inspiracja. Ale nieważne.
Nie wiem. Znam smak twoich słonych warg, nigdy nie widziałem ciebie.
Daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem. Znam smak twoich słonych warg, nigdy nie widziałem ciebie. Daj znak, bo już nie chcę sam znowu spać pod gołym niebem.
O nie! Na koniec ona ma innego! Nie będę mógł wyszeptać jej o, o, h. Wymęczony strasznie. Spociłem się. Świetna piosenka. Znaczy spociłem się, to... Ja oceniam muzykę w ten sposób. Wy może macie tak. Wy możliwe, że tym swoim krytycznym okiem w stosunku do Sebastiana patrzycie tak, mówicie tak. No to jest taki sobie. Muzyka disco polo. Tekst nie było jednego rymu, niespecjalnie ambitny. Tak może patrzycie wy. Ja z kolei patrzę w taki sposób, czy ja się pocę, jak słucham tej muzyki. No więc w mojej skali osobiście ta muzyka to jest sukces. Ja nie wiem, w sensie, nie wiem, jaki jest finał godny tej kariery. Sebastian Fabijański na przykład mógłby w ramach takiego performance'u artystycznego zwalić kupę przy kolumnie Zygmunta. Jak policja by przyjechała, on by mówił, to jest mały Zygmunt! Według mnie to jest jedyna możliwość, żeby to wszystko się zakończyło z twarzą. A znam smak twoich słonych warg. Nigdy nie poznałem ciebie, dlatego że on jest jeszcze creeperem i stalkerem. I on tylko ją ogląda i sobie wyobraża, jakby było. <laughs> Sebastian Fabijański nawet w teledysku, który sam stworzył, też odniósł porażkę.